Już 12 października w Warszawie odbędzie się drugi kongres Związku Polskich Pracodawców Handlu i Usług oraz Polskiego Stowarzyszenia Najemców Powierzchni Handlowych. Będzie to znakomita okazja do poznania kluczowych przedstawicieli branży handlowej oraz członków obu izb. Kongres podzielony będzie na dwa bloki tematyczne. Pierwszy dotyczyć będzie nadchodzących zmian prawnych, w szczególności ESG, które w najbliższym czasie obejmą niektórych najemców galerii handlowych. Drugi blok tematyczny obejmie problematykę podpisywania umów wraz z załącznikami technicznymi w sytuacji, w której najemca odbiera od wynajmującego lokal, który wcześniej używany był przez innego najemcę. Wskażemy, jakie dokumenty należy podpisać, na co zwrócić uwagę oraz jakie są konsekwencje nie zawarcia w tych dokumentach pewnych kluczowych informacji. ESG dotyczy również galerii handlowych. Wiele obiektów starzeje się, a ESG wymaga na wynajmujących przeprowadzenia nowych inwestycji i remontów. Będą oni próbować przenosić na najemców przedmiotowe koszty. Na kongresie będziemy dzielić się naszymi doświadczeniami w tym zakresie.